Witam was w odcinku 8. Idziemy. Najpierw zobaczymy, jakie mam misje do wykonania. Nowy pasek dla Fiska, broń Baloro, przyjęcie, receptura. No dobrze, no to wykonamy sobie, załóżmy broń Baloro. O, 5 butelek, chyba wszystko mamy. To musimy iść do wolnej kopalni. Czyli tam idziemy na szybkości. Później pójdziemy do starego obozu, tam wbijemy kilka bestii i pójdziemy w końcu do obozu bractwa, by wykonać tam resztę questów. W międzyczasie oczywiście popolujemy sobie na kilka groźnych stworzeń. No. Ciekawe, ile mi gdzieś tak zejdzie odcinków przy przejściu. Myślę, że gdzieś tak z 50 postaram się gdzieś tak w takiej liczbie się zmieścić, chociaż myślę, że z takim poziomem, jakim ja chcę nabić, to będzie ciężko. No ale dobra. Idziemy do tego Baloro. On nas wykiwał, ale i tak dostaniemy dodatkowe expa, a poza tym to jest misja. A misję ja wykonuję wszystkie, więc tak trzeba po prostu. Tych ludzi też w ogóle ściekam, ale to po trzecim rozdziale. Znaczy no jak będę kończył już trzeci rozdział. Bo w czwartym oni już są automatycznie zabici. Dobra, zapiszemy sobie na jakimś... A, załóżmy tu. Dobra, to idziemy do tego Baloro. Nie obejdzie się oczywiście bez rozlewu krwi. A więc chyba najpierw go ściekamy, a później dopiero z nim pogadamy, jak go osłabimy. Dobra. Tu jest też w murze, więc nic nie zrobisz. Dobra, jeszcze jest. Pokonaliśmy go. A, zbierzemy przedmioty. Broń miał nawet lepszą od nas. No, niewiele wprawdzie. Można zapisać śmiało.
No i teraz czekamy, aż wstanie. Pogadamy z nim.
Jeszcze tego pożałujesz. Znowu szukasz kłopotów?
Mam już wszystko. Teraz porozmawiamy o tej niesamowitej broni, tak?
Najpierw pokaż mi, co dla mnie masz.
Proszę bardzo.
No, w porządku.
A teraz broń.
Zapomnij o tym.
Co?
Naprawdę myślałeś, że dostaniesz coś w zamian? Jeśli rzeczywiście jesteś taki głupi, to aż ci współczuję. Dziwię się, że przeżyłeś tak długo. Jeśli będziesz wierzył we wszystko, co ci powiedzą tutejsi ludzie, nie pociągniesz długo. A zresztą nieważne. Teraz mamy dość jedzenia na małą ucztę. Wielkie dzięki. Może się jeszcze spotkamy. <laughs> Znowu szukasz kłopotów?
Hej, nie dam się robić w konia.
Czego znowu chcesz? Uciekaj stąd, powkurzaj sobie kogoś innego, co? No już, spadaj!
Widzę, że będę ci musiał dać nauczkę.
No już, pośmialiśmy się trochę, a teraz spadaj stąd. Sio!
Chyba mnie nie zrozumiałeś.
No dobra, sam się o to prosiłeś. Ostrzegałem cię.
Chodź tu. No, oddawaj nasze przedmioty. Teraz znowu zapiszemy. W poczekaniu teraz będziemy czekać, aż wstanie. Może będzie jakaś gadka z nim. Dobra, czekamy, aż wstanie gość. Może będzie z nim jeszcze jakaś gadka. Podeptam jeszcze po nim. No dobra.
Spuściłeś mi niezłe baty, stary. To była dobra walka, ale...
Nie ma nic z nim okna dialogu, więc... Dobra. Zadanie zakończone. Broń jest. Teraz receptura, nowy wyznawczy, test zaufania i nowy pasek. A to do starego obozu to już teraz idziemy. Skaczemy. No, musiałem użyć delete. Tak to by była nagła śmierć, ale to już lepiej sobie skoczyć tak niż się wałkować z tym pół godziny. Okej. Teraz idziemy właśnie do starego obozu. Jeszcze pójdziemy może do Laesa, nauczymy się +1 siły, żebyśmy nosili tą broń. Pójdziemy sobie na arenę. Wygramy.
Nowy pasek dla Fiska też. No to jeszcze zostanie nam kilka poszczególnych, ale to już mniejsze takie. No więc jest dobrze, możemy zapisać. Dobra, w takim wypadku idziemy teraz do starego obozu. Ale zanim jeszcze tam pójdziemy, idziemy się nauczyć jeden siły. No jeszcze nam 1000 doświadczenia brakuje do kolejnego poziomu. Ściekamy tam arenę. Tutaj się nauczymy plus 1 siły. Jeszcze żeby nosić tą broń, tą jego. No jest lepsza o 1. Wprawdzie tylko 1, no ale zawsze coś. Chyba z taką nawet bronią, ale nie jestem pewny. Chyba wyruszymy na tego. Na królową pełzaczy. Ale to jeszcze może się wiele zmienić przez ten czas, więc... Dobra, Lares, wstawaj. Jeden siły, trzeba się nauczyć.
Chcę się nauczyć czegoś nowego.
A, dawaj siłę. Okej. Można zapisać. Jeszcze broń sobie założę. Dobra. Jeszcze tam trzeba posiekać kilka bestii i będzie potem poziom. Zapiszemy. O, no. I idziemy naszymi skokami akrobatycznymi. Wchodzimy tu, skaczemy tam, skaczemy tam, standardowo. No, dobra. Trzeba jeszcze tam. Może o, jeszcze właśnie te jaszczury, bo się nauczyłem, to pójdziemy zabić. No, trzeba coś pozabijać w końcu. Dobra. Więc idziemy na jaszczury. No, szybko padły. To nie jest jakieś tam wyzwanie. Dobra. Więc tutaj te już po jaszczurach, a my jeszcze się weźmiemy za jednego, który jest tutaj. Dobra, wyciągamy mieczyk. O, jest. To jest ten.
Szybko też padł. Nie powiem. Dobra, piekielnik. Serafis. Aha. Dobra. Zapiszemy. Dobra. No. Teraz na arenę idziemy. I jeszcze do Fiska zajdziemy. No. Trochę tych misji powykonywaliśmy. Na zębacze jeszcze nie ma co iść, chociaż z jednym powinienem się sobie poradzić. Ile mam jeszcze poza tym rekordy? 317. Nie tak źle. Nie tak źle, nie najgorzej. Chyba że jeszcze skoczymy po obozowiskach takich mini. Chyba wyjdziemy po prostu i ściekamy kilka krwiopis i ścierwojadów, żeby rozluźnić trochę naszego bohatera. O, tam widzimy ścierwojady poza tym. Tam krwiopijce. Wszystko siekamy. Tam jeszcze są dwa te ścierwojady. Krwiopijce też dla nas nie stanowi żadnego zagrożenia. Chodź no, tu. No, żadnego zagrożenia nie stanowi, ale HP to my mamy teraz niewiele, trzeba przyznać. A więc i tak trzeba się w każdym wypadku uleczyć, bo grozi śmiercią. No więc miksturkę jaką zażyjemy. Dwie najlepiej. Dobra. Można zapisać. Dobra. Ile nam brakuje? No, 400. Dobra, więc idziemy tędy tu. Tu jest wilk, kilka krwiopis. No i głównie to tyle, co się tu znajduje.
No. Wypisę prawie już zabijemy na strzała. Zobaczymy, jak nam z wilkiem będzie teraz szło. Bo wtedy to już, no, były jakieś tam problemy. Na kilka strzałów musieliśmy go wziąć. A teraz tylko na dwa, więc nie najgorzej. Tam tutaj gdzieś powinny być jeszcze jakieś roślinki, z tego co pamiętam. No, jest. O, jeszcze jagódka jest. Widać się w oddali. No i idziemy. Póki teraz. A, jest tu coś w ogóle. No, dwa kufy. Dobra, zapiszemy. Dobra. U. Jeszcze kod pamiętałem. A tu jaki będzie? No dobra. Okej. A. To teraz do starego obozu. No, wszystkie te zadania, które wzięliśmy, to już wykonaliśmy. Ale tylko zrobiliśmy prawie 6 poziomów. A więc kiepsko. Ale i tak myślę, że z 10. poziom będziemy mieli, jakby będziemy dołączać właśnie do tego obozu. A, nowy pasę. Tak, no to nowy pasę najpierw. Jeszcze test zaufania będziemy musieli zrobić. Dobra. To tutaj gdzieś. Nasze idziemy do Fiska. Chyba że śpi. Tak, śpi. No to w takim wypadku. No dobra, w takim wypadku idziemy jeszcze Dextera sobie zgładzić. Albo... Pamiętam, że zawsze jak próbowałem rozwalić Fiska albo Dextera, to ten strażnik się ciepiał. Dobra, chodź. No. No, dawaj wszystko, co masz. To ci nie jest potrzebne. Nam się to bardziej przyda.
Ty tak samo oddaj. Poziom dostaliśmy nawet. Bierzemy wszystko.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować.
No dobra. W takim wypadku mieliśmy iść na arenę. To idziemy.
Jeszcze dostaniesz za swoje.
Tak, tak. Szósty poziom jest. Diego jest tutaj. W tym pomieszczeniu. A my szukamy Scatiego. Tu jest Kirgo, z nim najpierw będziemy walczyć.
Hej ty! Mądry chłopiec.
No dobra, no.
Czym się tutaj zajmujesz?
Organizuję walki na arenie. Przyjmuję zakłady, pozyskuję nowych wojowników. No wiesz.
Chcę dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Pomogę ci, jeśli zrobisz na mnie odpowiednio dobre wrażenie. Najlepsi wojownicy z wszystkich obozów przybywają tutaj, by stanąć w szranki na mojej arenie. Wyzwij któregoś z nich na pojedynek. Zobaczę, co potrafisz i jeśli mi się spodoba, może szepnę słówko w twoim imieniu.
Myślałem, że stary i nowy obóz nie dogadują się najlepiej. Dlaczego pozwalacie obcym walczyć na waszej arenie?
To proste. Raz w tygodniu organizujemy walki, a kopacze lubią patrzeć, jak szkodniki z nowego obozu dostają po głowie. Gdy walczy któryś z nich, przyjmuje więcej zakładów, a to dobrze wpływa na interes. Osobiście nienawidzę tych wieprzy z nowego obozu, ale w tych trudnych czasach żaden pieniądz nie śmierdzi.
Chciałbym obstawić walkę.
Przecież teraz nikt nie walczy. Najbliższa walka odbędzie się dopiero za kilka dni. Będzie ogłoszenie.
Zajmujesz się również szkoleniem wojowników?
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym cię czegoś nauczył, musisz zapłacić.
Naucz mnie sprawniej posługiwać się jednoręcznym.
Wróć jak
No, jeszcze nam trochę brakuje. Jednak tak to byśmy się mistrza już nauczyli i mieli to z głowy. Dobra, jeszcze ze mięska trochę zjemy. I możemy rozpocząć naszą pierwszą walkę. Chodź.
Cześć, jestem tu nowy.
Naprawdę? Opowiedz mi coś o zewnętrznym świecie. Już od miesiąca nie miałem żadnych wieści z zewnątrz. Jestem Kirgo. Walczę na arenie.
Jesteś dobry?
W walce? Nie zajmuję się tym zbyt długo, ale wygrałem już swoją pierwszą walkę.
Chciałbym cię wyzwać na pojedynek na arenie.
Co? Ale ja nie chcę z tobą walczyć. Może napijemy się po prostu piwa i pogadamy o zewnętrznym świecie.
Nie, chcę się bić. Natychmiast.
W takim razie możemy zaczynać, jak tylko będziesz gotów.
Chcę z tobą walczyć. Jesteś gotów?
Chodź za mną.
Okej, zapiszemy przed walką, jakby co. No, ale chyba powinniśmy go zgnieść jednak. Tego. Gorzej z Kaimem będzie. Ciężej.
Dobra. Zaczynajmy.
Niech wygra najlepszy.
Wygra najlepszy.
A, nawet mu broni nie tego. Nawet broni nie zdążył wyciągnąć. Kiepściak. Jeszcze z Kaimem zawalczymy.
Jeszcze pożałujesz! Spuściłeś mi niezłe.
No, to by było na tyle z nim. Gdzie jest Scotty? Tu jest Wyro. O jest, on tu jest. Wstawaj.
Walczyłem z Kirgo.
I pokonałeś go. Całkiem nieźle jak na takiego żółtodzioba. Jestem pod wrażeniem.
No. Teraz tylko pozostał jeszcze Kaim, z którym nie będzie już tak łatwo. A, zapiszemy najlepszy przed tym, bo to tu naprawdę będzie ciężko.
Jestem tu nowy, a ty kim jesteś?
Jestem Karim. Widzę, że trafiłeś tu niedawno, inaczej już byś o mnie usłyszał. Jestem najlepszym wojownikiem, jakiego ten zawszony obóz kiedykolwiek oglądał.
Wyzywam cię na pojedynek. Chodźmy na arenę.
Ty? Takich jak ty zjadam na śniadanie. Dobrze ci radzę, chłoptasiu. Spadaj stąd!
Boisz się, że oberwiesz, tchórzu?
Nie stać cię na nic lepszego, chłopcze?
Z początku chciałem powiedzieć coś o twoich wątłych ramionach, ale potem zobaczyłem twoją paskudną mordę.
To twoja ostatnia szansa, żeby odejść stąd o własnych siłach.
Pomyślmy, nie przychodzi mi do głowy nic, co byłbyś w stanie zrozumieć.
Może jednak powinieneś spróbować.
To może tak, twój ojciec zabawiał się z owcami.
Cóż, były takie plotki.
Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę.
Co? Ty gnido! Nie wiesz, o czym mówisz. Nowy obóz ma was gdzieś. A poza tym jest tylko jeden powód, dla którego tutaj przyszedłem. Zamierzam publicznie upokorzyć każdego mięczaka, który ośmieli się wyzwać mnie na pojedynek. Ale ciebie załatwię z wyjątkową przyjemnością. Czekam na ciebie na arenie!
No dobra. Z nim będzie naprawdę bardzo ciężko, nawet nie wiem, czy wygram. Postaram się. A damy tu. Dobra, chodź.
Ból to tylko kwestia siły woli.
To tylko kwestia siły i woli. Dobra. Dawaj. A i będzie. Jest! Hu! Jaki fuks! Życiowy. Dobra. Zapiszemy od razu. Mieliśmy farta. 4, nie, 3095 nam brakuje do kolejnego poziomu, do poziomu 7. Wstawaj. Teraz.
Już nie żyjesz, tylko jeszcze o tym nie wiesz. Dobra walka. Twój trening.
No, z nim nie ma kwestii dialogowej. Zapiszemy tu. Dobra. No i idziemy do Scottiego pochwalić się, że wygraliśmy walkę. Scotty. Dobra.
Wyzwałem Karima na pojedynek.
I pokonałeś go. Muszę przyznać, że świetnie sobie poradziłeś. Karim od dawna uchodził za jednego z najlepszych wojowników w kolonii. Jestem pod wrażeniem.
Dobra, to teraz jeszcze idziemy do Fiska. Na szybkości. To jest szósta. Powinien już wyjść z tego budynku. Ze swojej chaty. Dobra. No i... Dobra. Nie, jeszcze nie wyszedł. Jeszcze to nie to. Zapiszemy. Dobra. Dobra, chyba że na niego poczekamy jeszcze. No, 6:19 jest. No to może pójdziemy po prostu w kimę. W naszym bezimiennym.
Hej, ty!
No, do następnego poranka.
Wynoś się! Hej, ty!
Dobra. Jest Fisk. Jeszcze go dziabniemy.
Co zamierzasz zrobić z tą bronią?
Wcześniej.
Ja nic nie widziałem.
Dobra. O, 620 byłek ma, więc nie tak źle. Dobra, niech wstaje. W następnym odcinku będziemy wykonywać wszystkie zadania w bractwie. No, tam też chyba nam zajmie, tam zajmie nam z dwa odcinki.
Jeszcze tego pożałuję.
Myślę. Dobra, Fisk, wstawaj.
Ciągle szukasz kłopotów.
Znalazłem kogoś z nowego obozu, kto chciałby nawiązać z tobą współpracę.
No nie. Kto by pomyślał? Widzę, że bardzo ci zależy na popularności w naszym obozie. No i udało ci się. Kogo mi tu przyprowadziłeś?
Nazywa się Szarki.
Szarki? <laughs> Jest jeszcze gorszy niż Mordrak. Jeśli chodzi o Diego, nie musisz się już o niego martwić.
Okej, my jeszcze kupimy sobie
Masz dla mnie jeszcze jakąś zbroję?
kilka zbrój.
Myślę, że znajdę coś, co cię zadowoli.
Kupimy sobie lekkie spodnie i ciężkie spodnie, zwykłe.
Potrzebuję lekkich spodni kopacza.
Dobry wybór.
No i teraz spodnie kopacza.
Daj mi spodnie kopacza.
Dobry wybór.
Dobra, mamy wszystkie. Może jest nawet lepsza, zaraz zobaczymy. O, jest lepsza. Mamy te spodnie. I teraz w następnym odcinku, jak mówiłem, będziemy szli do obozu na bagnie i tam wykonywali questy. Pozdro.